Salam alejkum, cześć i czołem. Witam Was w drugiej części rozmowy z Kasią, naszą kochaną Latifą, która wyjechała do Turcji, gdzie ułożyła sobie życie. Już zakończyłyśmy podróż, już jest na lotnisku. I teraz, Kasiu, powiedz nam, jak wspominasz powitanie?
No, wtedy czekał na mnie Ibrahim i mama i tata, ze wszystkimi się przywitałam. A też taka śmieszna była historia wcześniej, bo mama zobaczyła jakąś dziewczynę w hidżabie, która była cudzoziemką i mama do niej podeszła i kızım, i witam, witam i wtedy mąż tej dziewczyny się i Ibrahim mówi, nie, nie, to nie ta dziewczyna, nie ta.
<laughs> No, zdziwił się mąż, co tutaj jakieś machlojki.
Tak, tak, zdziwił się.
A powiedz, wylądowałaś w miejscu finalnym, w którym teraz mieszkasz? Czy to było inne miasto?
Nie, był Stambuł, byliśmy w Stambule,
A daleko od domu waszego? Daleko to jest od domu?
5 godzin się jechało autobusem z Stambułu do Ankary, no to tak dosyć długo.
No i bardzo miło, że rodzice...
No, Stambuł jest jeszcze na europejskiej stronie, a Ankara już na azjatyckiej.
Aha. Bardzo miło, że rodzice przyjechali, prawda?
Tak.
No i Ibrahim ich tyle godzin przytrzymał na tym lotnisku.
Tak.
Kasiu, a czy kiedy byliście w Stambule, miałaś okazję go odwiedzić, czy tylko tak w samochód i do domu?
Zwiedzaliśmy przez 2 dni. Byliśmy w Hagia Sofia, w meczecie Sułtana Ahmeda. Ja chciałam pójść do Topkapi i byliśmy w Topkapi cały dzień. I nawet nielegalnie udało mi się dotknąć makiety, tam była makieta kucharza była, to dotknęłam.
<laughs>
I też pozwolono mi dotknąć tego, po turecku to się nazywa kanapa, takie niskie, takie do siedzenia.
Mhm.
Po polsku nie wiem, jak to się nazywa. I osoba jeden z pracowników Topkapi pozwolił tego dotknąć. Tylko mówił, że tak szybko, żeby nikt tego nie zauważył.
No tak. Kasia, jak kanapa, to pewnie po polsku to jest z tureckiego. Że pewnie tak, nie? Bo przecież u nas był taki okres z fascynacją Orientem i Turcją.
No, ale niektóre słowa są jakby, na przykład wiśnie są tak samo, wiśnia, wiśnie tak samo, torba też jest słowo w języku tureckim, bazar, no to pazar jest tam wtedy pesie.
Mhm. Mhm.
No, trochę jest tych podobnych słów.
No wiadomo, na pewno. A jak wspominasz pierwsze dni po przyjeździe do domu? Czy długo, jak zaklimatyzowanie się wyglądało w nowym miejscu?
Gubiłaś się w chałupie gdzie co jak, czy tak dosyć szybko ogarnęłaś, gdzie kuchnia, gdzie łazienka?
No tak. To tak zacznę od tego, że przed wyjazdem do Turcji, czyli tak z czwartku na piątek, to już nie mogłam spać.
No na pewno.
Z piątku na sobotę było za dużo wrażeń, nie mogłam spać. W sobotę i w niedzielę cały czas zwiedzaliśmy, cały czas chodziliśmy. I z niedzieli na poniedziałek jechaliśmy autobusem w nocy, więc jak dojechaliśmy do domu, byłam tak zmęczona, taki Ibrahim mi pokazywał, gdzie łazienka, gdzie kuchnia, gdzie pokój. To ja wiedziałam, że ja nic nie zapamiętam. Jedyną rzecz, którą zrobiłam, to zdjęłam chustkę, położyłam się spać.
Mhm. No tak, bo to przemęczenie, emocje, które trwały nawet miesiąc, można powiedzieć, takie życie w takim stresie mimo wszystko.
Jak
A powiedz, czy ty od razu jakby po przyjeździe zostałaś żoną, czy trochę wam się udało żyć w narzeczeństwie?
Amatullah, chwila, chwila, jeszcze chciałam powiedzieć jeszcze na tamto pytanie odpowiedzieć do końca, że to tak trochę mi, bo jednak to mieszkanie jest duże, jest 4 pokoje, kuchnia, łazienka jedna turecka, druga europejska.
A, przepraszam. No. A jaka to jest turecka?
Taka, że tak się kłóca, ja to nie umiem, nie pytam tylko
Super, uwielbiam taką łazienkę w miejscach, tak, tak. U nas to się mówi na narciarza.
no i
<laughs>
to jest ala Turka, ala franga. Europejska to jest ala franga, turecka ala Turka.
Mhm.
I balkon duży. No tak trochę czasu mi zajęło. Nie jakoś tak długo. Kilka dni się zorientowałam, gdzie który pokój.
Mhm.
Starałam się tak sobie to wyobrazić. No i mi się wydaje, że szybko nauczyłam się, gdzie co jest.
No to dobrze. Kasia, czy przerwałam ci, czy chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Nie, już chyba tyle.
To powiedz mi, jak z tym waszym związkiem? Czy szybko zostałaś żoną, czy okres narzeczeństwa mogliście trochę przeżyć?
Miesiąc przeżyliśmy ponad, bo 9 października pojechałam do Turcji, 17 listopada był ślub.
Mhm.
No i właściwie to było dlatego, że przed wyjazdem dużo osób mi mówiło, że my się nie znamy, że są takie pary, które długo ze sobą chodzą, a jednak te związki się rozpadają i że co to jest, jak my się te 3 dni spotkaliśmy, a pisanie na Facebooku, no to się w ogóle nie liczy.
Mhm.
I ja sobie pomyślałam, no i to ja właśnie powiedziałam, że ja bym chciała, żeby ten ślub nie był od razu. Ibrahim się na to zgodził. No i miał być, właściwie na początku myśleliśmy, że może 4 listopada, ale tam z dokumentami też się, bo trzeba było mieć podpisy z konsulatu, z tymi dokumentami też się dłużej zeszło i dlatego był 17 listopada.
Mhm. Czyli pandemia też miała wpływ jakby, nie? Na to.
Miała wpływ dlatego, że do konsulatu trzeba się było umawiać na godzinę, terminy tych wizyt nie zawsze były dostępne online i dlatego no to tak troszkę dłużej się zeszło. A też był problem,
A jak wyglądało? Przepraszam.
taki, że ja po turecku wtedy no jeszcze mniej umiałam mówić niż teraz. No i ci urzędnicy no nie mieli pewności, czy ja chcę tego ślubu, no, że jak nic nie potrafię powiedzieć. No i później Ibrahim mnie uczył, jak się mówi imię, nazwisko, religia, kraj, się tego nauczyłam.
Mhm.
No i jak później przy urzędniczce Ibrahim mnie pytał, ja odpowiadałam i nie było już problemu.
Mhm. No to dobrze. A powiedz, jak się mieszkało pod jednym dachem z niemężem? Czy to było wygodne, czy niewygodne?
No tak, tak do końca to nie było. Mieliśmy okazję przed ślubem pobyć ze sobą bardziej tak się poznać, ale no to tak na dłuższą metę to nie było tam.
No ale Ibrahim spełnił twoją prośbę, to też jest bardzo ważne, że tak nie cisnął cię, tylko cierpliwie wyczekał na tę chęć z twojej strony. No i nadszedł dzień ślubu, powiedz, jak go wspominasz? Widzieliśmy twoje zdjęcia, ja też wklejałam twoje zdjęcia. Wyglądałaś przepięknie, naprawdę piękna kreacja, róż, no, piękny róż, wyglądałaś cudownie. Na zdjęciach czasami sprawiałaś wrażenie, jakbyś w ogóle widziała, bo takiego uśmiechu promiennego, jaki kierowałaś do aparatu, do Ibrahima, to ja u ciebie nie widziałam, aż normalnie byłaś tak naturalna i wyglądałaś tak pięknie, jakbyś naprawdę widziała, wiesz, bo czasami ty tak się trochę krępujesz, czy nie zrobisz głupiej miny, czy w dobrą stronę, a tu normalnie, centralnie serce kierowało twoją twarz i pięknie wyglądałaś. Kto ci pomagał w doborze tej kreacji?
Wtedy no, pojechaliśmy na zakupy, była mama, Buszra była, siostra Ibrahima, dzieci były, Ibrahim i ja. Jeszcze w tym udział brała obsługa sklepu, więc było dużo tak naprawdę.
<laughs> No. No.
I przymierzałam, właściwie ja chciałam mieć różową sukienkę i dlatego była różowa, bo różowy to jest mój ulubiony kolor.
Piękna.
No i przymierzałam jedną różową, ale ona była tylko taka na ślub i później już nie można by za bardzo jej założyć. Dlatego wybraliśmy tą drugą sukienkę.
Mhm.
No i tam wszyscy oglądali, obsługa sklepu i wszyscy, którzy byli z nami, no i No to wszyscy uważali, że dobrze, że mi się też podobała, no to zdecydowaliśmy się na tą.
Piękna.
No i tego samego dnia ona była trochę za długa na mnie. Tego samego dnia też przycięli tą sukienkę i cenę opuścili prawie o połowę, bo sukienka kosztowała 900 lir i trzeba było za nią zapłacić tylko 400.
O, no alhamdulillah, bardzo miło.
I tak samo było z innymi rzeczami, i z butami, i z torebką, właściwie ze wszystkim, co kupowaliśmy.
To ja ci prześlę listę, co bym chciała, <laughs> a ty pójdziesz na zakupy.
No. <laughs>
Bo mi potrzeba parę sukienek, burkini nowe by mi się przydało. To może jakiś biznes razem, Kasia, otworzymy. Będziesz ty chodziła, zakupowała, kupowała, a ja tutaj będę handlować.
No, możemy spróbować.
Posłuchaj. No, spróbujemy. Oswój się tam jeszcze bardziej, nauczysz się języka i może coś zrobimy, żeby tutaj wspierać naszą modę w Polsce, a w Turcji są piękne rzeczy. A jak wspominasz dzień ślubu?
No, było dużo ubierania, bo tam miałam bardzo dużo szpilek w tej chustce.
W hidżabie?
Miałam ozdobę poupinaną, tak. Dużo było tych szpilek tam tych, to chyba za 30. Jedna to mi nawet tak w głowę była.
<laughs>
I Damla, córka szwagierki, dopominała się o makijaż, bo już na mnie malowała i też było, ja też makijaż, makijaż, makijaż.
Mhm.
<laughs> No i później jak jechaliśmy wynajętym samochodem, który tata prowadził, więc tak gwałtownie hamował i właśnie to, jak wysiedliśmy z tego samochodu, to mi się zrobiło niedobrze.
No już tyle emocji, że wiadomo.
<laughs> I ja prawie sobie zwymiotowałam na buta. <laughs> Prawie
No ja ci powiem, to jest ciężki dzień, to jest tak, tak, no.
mi.
Ciężko, bo to nawet człowiek tak nie pomyśli, ale te przygotowania, ten makijaż właśnie, no upinanie fryzury w naszym przypadku hijabu, to z tymi emocjami, z brakiem apetytu, to wszystko się tak wiąże, że człowiek potem jest zmęczony i traci w ogóle taką jakby troszeczkę radość w tym momencie, ona później przychodzi.
Ale ślub trwał bardzo tak krótko, właściwie więcej było tego ubierania, tego ślubu.
Tego szykowania. No tak, bo to tak jak, no to jak cywilny, prawda? No.
Tak, bo to był cywilny najpierw.
A później też mieliście ślub religijny, bo w Turcji nie ma konkordatowego takiego ślubu, tylko mieliście dwa, prawda?
Tak, i trzeba było pokazać taką książeczkę dali po ślubie cywilnym.
No.
Trzeba było tą książeczkę pokazać imamowi. No i później z tym ślubem No i wtedy udzielili tego ślubu. Ale właśnie też był problem mojej nieumiejętności mówienia po turecku.
Mhm.
Także w naszej dzielnicy kilku imamów odmówiło. Pojechaliśmy do centrum i mama się tym zajęła.
No mama.
Ibrahim mówił tak, mama się tym zajmie, to ten ślub będzie.
No tak, a powiedz, jak ogólnie z rodzicami właśnie, jaki masz kontakt z teściami? Czy mówisz mamo, czy proszę pani, czy jak mówisz?
Ja od razu mówiłam mama. Pierwszego dnia mama mówiła Ben, Anne, mama.
Alhamdulillah. No tak.
<laughs> Pierwszego dnia i od razu mówiłam mama i tata.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I najwięcej czasu z nami w domu mieszka mama, więc jakby mam z nią jakby dłużej, więcej kontaktu niż z tatą. Z mamą chodzimy po mleko razem, po chleb, czasami na spacer.
Można powiedzieć, że się przyjaźnicie w miarę możliwości językowych?
No, to można tak powiedzieć.
No to dobrze, to jest bardzo ważne.
No, mama od razu mówiła, że jakbym miała jakiś problem, to żebym jej powiedziała, że ona teraz też jest moją matką, że jestem tak samo jej córką, jak ta druga synowa, jak jej córka.
Mhm. No to super, no to super. A Kasia, powiedz, czy w ogóle rozwija się Twoja nauka języka, żeby właśnie, bo to z mężem rozmawiasz po polsku, też pewnie już tureckie słowa się tam wplatają, ale czy na przykład były takie sytuacje, że mąż pomimo, że z Tobą dogaduje się po polsku, to mama gdzieś tam wychwyciła, o co ci chodzi, a mąż nie mógł ogarnąć?
Było, tak jeden raz tak było. Jak ja nie wiedziałam, gdzie położyłam czepek pod chustkę. No i nie wiedziałam, jak to jest po turecku. Wtedy nie wiedziałam i pytałam Ibrahima czepek, gdzie. No on mówi, że on nawet, właśnie Ibrahim nie wiedział, jak to się nazywa, nawet po turecku nie wiedział, jak to się nazywa.
No tak, bo skąd chłopu, po co mu taka wiedza?
Ale jak mama usłyszała słowo czepek, to skojarzyła, o co mi chodzi. Wtedy się dowiedziałam, że to nazywa się bone.
Aha.
I teraz Ibrahim też już wie, co to jest bone.
<laughs> No tak, no tak, no wiadomo, że faceci nie wiedzą co jak, także to jest normalne. A powiedz, co robisz w domu? Co robisz w ogóle? Czy leżysz i pachniesz, tak jak to ja zapewne bym robiła? Czy coś tam cię ciągnie do pomocy, bo czy coś robisz, co tam z ciebie za pożytek mają w tym domu?
Ja właśnie nie lubię tak siedzieć i nic nie robić. Ja zawsze pytam, czy mamę, czy coś pomóc.
Mhm.
Zwykle to myję naczynia. To jest takie coś, nazywa się gryr gryr po polsku. Ja w ogóle pierwszy raz w Turcji to widziałam. To jest coś tak, taka szczotka, którą się czyści dywany, prawda?
Kaśka, u nas to się Kaśka nazywa, albo Marian, Kaśka na ogół.
Tak?
Mhm.
A, no to, <laughs> no to na przykład, co tam jeszcze robię? Różne. Czasami ścierałam warzywa na tarce.
Mhm.
Myłam podłogę,
Czyli pożytek z ciebie jest.
gotowałam makaron, nawet wczoraj gotowałam makaron.
Ale kto odlewa ten makaron, jak ty go gotujesz?
Ja.
Sama do sitka tą gorącą wodę?
Tak. Ibrahim stoi nade mną, żeby ratować mnie w razie czego.
No. <laughs>
A ja mówię zawsze, idź, idź.
No.
<laughs> Ja sama.
A powiedz, bo już tak zbliżając się do końca, bo mąż ci tam pomaga z trzymaniem telefonu, ja mam statyw, wy musicie sobie kupić, ale powiedz mi, Kasia, jak ci idzie nauka języka ogólnie?
Uczę się w życiu codziennym. Na przykład jak myję naczynia, nie wiedziałam, jak jest kochelka po turecku, to zapytałam Bunę, co to jest?
No.
Mama mówiła czomcza. I powtarzałam czomcza, czomcza.
A.
I <laughs> teraz pamiętam, że nazywa się czomcza. Tak samo patelnia, jak to jest kubek, talerz. No i właśnie w ten sposób się uczę tureckiego.
Czyli jak rozmawiasz z mamą, to już używasz, bo na przykład jak rozmawiałyśmy przez telefon i zwracałaś się do dzieci siostry męża, to zwracałaś się do nich po turecku, rozmawiałaś z nimi po turecku.
Bo ja trochę już po turecku trochę słów już znam, ale nie na tyle, żeby porozmawiać o czymś więcej niż o pogodzie.
No tak. No.
No ale jako tako coś tam już wiem.
<laughs> Ale idziesz cały czas do przodu.
Tak. Staram się zapamiętywać słowa.
A powiedz mi, Kasia, bo właśnie przychodzą do was dzieci twojego męża. Ty wiemy o tym, że chciałabyś mieć swoje dzieci. Powiedz mi, czy ty umiesz się nimi zająć, bo wiadomo, czasami bywałaś u jakichś sióstr, były dzieci, no ale to na krótko. Tutaj z dziećmi masz kontakt cały czas. Czy jest jakaś forma kontaktu fizycznego, który wy jakby, co robicie razem, jak się bawicie? Czy w ogóle jest jakaś taka możliwość zabawy z tobą?
No, bawimy się w chowanego na przykład.
No.
No i właściwie to mała chciała się ze mną bawić, Damla. No i już tak się bawimy, że ona się chowa. Ona długo nie wytrzymuje w jednym miejscu, więc zawsze się zdradzi jakoś, gdzie się schowała.
Aha.
Ja też wiem, gdzie ona się zwykle chowa.
<laughs>
I później wtedy wiem, jak ją znaleźć. I później ja się chowam, ona podgląda zawsze, więc mnie szybko znajduje.
No tak.
No teraz też jest taka nowa zabawa powstała, bo jak były Mikołajki, no to dzieci dostały prezenty. Tam się Ibrahim śmiał, że Latifa baba i baba, no to potem Damla teraz tak się lubi bawić, że woła Latifa baba i ucieka, i żebym ją goniła i łaskotała.
No.
No i wtedy ją łaskoczę i pytam, kto? Ona mówi Jęgie, to jest żona wujka, więc ona wtedy mówi Latifa Jęgie, Jęgie i za chwilę znowu to samo Latifa baba i ucieka.
Mhm. <laughs>
I to jest nasza nowa zabawa. Na przykład.
Ale powiem ci, że to jest takie zaskakujące, że ty tak poruszasz się po mieszkaniu, chowasz się w różne miejsca. No, taka jesteś już naprawdę tam bardzo oswojona. No, naprawdę w 100% u siebie.
Już znam.
Ale dzisiaj też bawiłyśmy się dzisiaj, doktora też się dzisiaj bawiliśmy, więc mieliśmy misie, lalki.
Uuu. No.
Nowa była zabawa, Damla jakby zdejmowała nogi lalce i ją rozbierała i chciała, żebym ja ją ubierała i zakładała jej z powrotem te nogi i ręce, więc mi się wydaje, że ta lalka długo nie przeżyje.
Aha. <laughs> Długo nie pociągnie.
Tak, a dziadek kupił dzisiaj, więc chyba już, ja myślę, <laughs> tydzień daję tej lalce.
<laughs> No tak. Kasia, żeby nie przedłużać, ja bym mogła z tobą rozmawiać i rozmawiać, ale ja jestem pewna, że twojemu mężowi to już ręka na maksa zdrętwiała. Więc żeby mógł skorzystać jeszcze z tego piątkowego wieczoru, za chwilę będziemy...
Go boli ręka.
Co?
Mówi, że już go boli ręka.
No boli na pewno, dlatego już chcę kończyć. A Ibrahim, czy możesz się nam pokazać z Kasią razem, pomachać nam na do widzenia?
Tak? Nie chcę.
Chodź.
Proszę, nie chcę.
Nie, krępuję się. Piękny chłopak, bardzo sympatyczny, zawsze uśmiechnięty. Może kiedyś nam się uda namówić Ibrahima, może nam poopowiada o Kasi. Czy tam nie wychodzi z niej jakieś ziółko, ale to może jeszcze jest za wcześnie, może trzeba dać trochę czasu na rozkręcenie się. Od listopada jesteście małżeństwem, czyli co, 2 miesiące? 2 miesiące już, 2,5.
Tak.
No to kawał, no to już kawał czasu. <laughs> Żartuję, ale oczywiście życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Dziękuję Ibrahimowi z całego serca za to poświęcenie. Za jakiś czas znowu umówimy się na nagrywanie. Może wymyśli jakąś formę postawienia telefonu, żeby nie musiał trzymać, tak jak to my robiłyśmy w różne sposoby. Tam żeśmy sobie radziły. Kasia, kochamy Cię bardzo, życzymy Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, dua. Mam nadzieję, że niedługo znowu coś nagramy.
Dziękuję, wzajemnie wszystkiego najlepszego życzę.
Salam alejkum.
Mam nadzieję, że się nagrać.
Salam alejkum, kochany.
Ale
Pewnie mnie zlinczują, że Ci przerywałam. Masakra, no. Bye!
bye!